Trzeba ją zniszczyć, kurde widzowie! Uuu, co tu się dzieje? To znowu U F O! Wielkie statki kosmiczne i w niej już możemy strzelać. Uuu, jakieś statki kosmiczne z zaświatów. Nie jeden, a wiele tych statków. Co jest, kurde? Co ci się dzieje? U F O przejmuje Fortnite'a. To nie tak miało się skończyć. Nie, nie, jakieś wielkie kostki się pojawiają. Co, jakieś wielkie zombiaki teraz pojawiają się? Co się stanie, jak przyjdę do niego? A, będzie chciał mnie trafić! Dobra, spierdzielamy. Dzięki U F O! Dobra, kostka, kostka, co, wybije mnie? Ty, ja może muszę wziąć moc od kostki? Nie wiem, co się dzieje, dobra. Więc będzie się jeszcze działo, jeszcze wszystko przed nami. Była kostka i nie ma kostki, okej. O, i mam jakiś filmik. Nie, bez muzyki filmik? Nie, <laughs> to jest najgorszy odcinek w moim życiu. No i nie da się tego zmienić. Rock Dwayne Johnson, oh my god. Ale jest stypa. Nie ma dźwięku. Sorry, że bez tamtego fragmentu, ale nie miałem dźwięku yy, i byście nie mogli słuchać, co tam się działo. Black Knight to jest Jonesy tak naprawdę? A czy ja mogę się ruszyć? Nie wiem, czy ja się zbugowałem? Najlepszy event, widzowie, tylko u Rafaelloxa wszystko jest zbugowane. Co to kurde jest w ogóle, widzowie? Nie wytrzymam. Super Epic Games wam wyszedł event. No w końcu się naprawiło. <laughs> To jest najgorszy event póki co. Idziemy z grupką ludzi, tylko czemu wcześniej było wszystko zbugowane, nie? Chill out! Co jest?
Przygotuj się na pływanie!
Pływanko będzie! Pływać w ogóle nie potrafię. Dobra. A, i teraz się mapa odwróci? Uwaga, i co zobaczy? Wyspa oficjalnie przewraca się na drugą stronę. Oh my god! Ej, pięknie to wygląda, naprawdę. I zaczynamy nowy rozdział. Nowy rozdział w Fortnite. I mamy jakaś pustynia. Surfowanie na fali. Lecimy tu. Koniec. Zamiast czarnej dziury jest morze z jednym biednym rozbitkiem. Zostawcie suba.